Książka lekko, porządna, solidna produkcja. Dzisiaj sobie to tutaj udowodnimy. Proszę bardzo, litery wszystkie tutaj są na miejscu, elegancko, tak. Teraz nic się nie wysypuje, wszystkie litery się trzymają na miejscu, tak jak powinno. Możemy nawet przeprowadzić test śrubokręta tutaj. O, proszę, nic nie odchodzi, wszystko dobrze przyklejone, nic nie odpada. Tytuły wszystkie są na miejscu, wszystko jest, o, wszystko jest elegancko. Możemy nawet przeprowadzić drobny crash test tutaj przez szmatkę, żeby nie porysować. Proszę bardzo, młotek. Proszę, nówka funkiel. Nic się nie dzieje, litery się nie wysypały. Nie tak jak kiedyś słyszałem, że ktoś sobie kupił książkę, litery mu się wysypały, nie były dobrze przyklejone, próbował sobie sam to potem poskładać, wyszedł mu Mein Kampf. Tutaj tak nie ma. Solidna produkcja.